Jestem Harper i nigdy nie byłam typem, który odwracałby się od historii miłosnych, w których facet zmiata dziewczynę z nóg. Więc kiedy Aaron pojawił się ze wszystkimi swoimi słodkimi SMS-ami rano i telefonami w nocy, pytając o mój dzień, mocno się zakochałam. To prawie śmieszne, jak szybko pomyślałam, że to jest to. To jest miłość. Moi przyjaciele patrzyli na nas i mówili, że jesteśmy z tego samego materiału, że jesteśmy sobie przeznaczeni. Ale była też babcia June z głową pełną mądrości i całym życiem obserwowania zmieniających się pór roku. Zawsze mówiła, Harper, kochanie, obserwuj znaki. Kiedy mężczyzna chce poświęcić ci cały swój czas, istnieje szansa, że nie jest po prostu zakochany. Możliwe, że chce cię mieć na własność. Wyśmiałabym to. Nany ze swoimi staroświeckimi poglądami na temat mężczyzn i ich zachowań. Aaron był inny, a przynajmniej tak mi się wydawało. Byliśmy tam, w wieczór, który wydawał się jak każdy inny wieczór, który spędziliśmy razem. Siedząc na mojej wysłużonej kanapie, trzymał mnie za rękę trochę zbyt mocno, gdy pytał o mój dzień. Spotkałaś dziś w pracy kogoś interesującego? Zapytał. Opowiedziałam mu o stałych bywalcach, pomijając przyziemne sprawy. To ci sami ludzie każdego dnia, wiesz o tym. I nikt nie wiedział. Nikt się tobą nie zainteresował? Jego ton był swobodny, ale chwyt już nie. Jak zwykle. Skąd ta ciekawość? Próbowałam lekko odciągnąć rękę, próbując rozładować nastrój. Po prostu upewniam się, że wszystko jest w porządku, to wszystko, odpowiedział, jego uśmiech nie sięgał jego oczu. Dryfowaliśmy z telewizorem w tle, wypełniając ciszę. To była ta sama subtelna presja, którą odczuwałam niezliczoną ilość razy wcześniej, ale zawsze udawało mi się ją odsuwać na bok. To właśnie wtedy słowa babci Jin powróciły, sprawiając, że moje serce nieco się zatoczyło. Istnieje cienka granica. Ostrzeżenie, którego nigdy tak naprawdę nie zważałem. Noc przeciągała się. Siedzieliśmy razem, ale mój umysł był daleko. Zaplątany w ostrzeżenia babci Jin i ten węzeł w moim żołądku, który po prostu nie chciał słuchać. Kiedy Aaron wyszedł, zabrał ze sobą część mojego spokoju. Zamykając za nim drzwi, odchyliłam się do tyłu i wypuściłam wstrzymywany oddech. Zostałam sama z ciszą mojego mieszkania i szeptami wątpliwości, które odbijały się głośniejszym echem w przestrzeni, którą opuścił. Pomyślałam o zadzwonieniu do babci Jin, ale było już późno, a to był mój bałagan do ogarnięcia.
Gdy cyfrowy zegar na mikrofalówce mrugał w rytm mojego niepokoju, zdałam sobie sprawę, że istnieje cienka granica między miłością a klatką. I to ja ignorowałam znaki, myśląc, że są różami, zamiast czerwonymi flagami, którymi naprawdę były. Aaron i ja powiedzieliśmy sobie tak i rozpoczęliśmy nasze małżeńskie życie w moim małym domku otoczonym bluszczem. Ale kiedy się zadomowiliśmy, wszystko zaczęło się zmieniać. Pewnej nocy siedzieliśmy na werandzie, powietrze wypełniał zapach pobliskich sosen. Dłoń Aarona spoczywała na mojej, trochę zbyt mocno, a jego głos przebił się przez spokój, gdy zapytał. Kim jest ten nowy facet, który z tobą pracuje? To po prostu Peter. Jest w dziale marketingu, odpowiedziałam, starając się brzmieć tak neutralnie, jak to tylko możliwe. Nucąc, dostrzegłam znajome napięcie w jego szczęce. Znałam to spojrzenie, to samo, które miał, gdy myślał, że coś nie jest w porządku. Z czasem pytania Aarona przestały być tylko pytaniami. Były jak sondy, szukanie czegoś, co wydawało mu się, że znajdzie. Potem zaczął od moich ubrań. Był niedzielny poranek, a ja wybierałam sukienkę na brunch z przyjaciółmi. Ta jest ładna, powiedział, wskazując na sukienkę w neutralnym kolorze. Myślałam o założeniu tej niebieskiej. Jest bardziej radosna, zasugerowałam, podnosząc moją ulubioną sukienkę, która sprawiała, że moje oczy błyszczały nieco jaśniej. Za bardzo byś się wyróżniała. Załóż tę drugą, nalegał i nie była to sugestia. Ale Aaron, to tylko sukienka, powiedziałam, próbując zachować spokój. Po prostu mi zaufaj, Harper. Troszczę się o ciebie, powiedział, ale to nie było jak troska. To było jak zamknięcie. Jego preferencje przeniosły się z mojej garderoby na nasze życie towarzyskie. Kolacje z przyjaciółmi stały się rzadsze, mój telefon brzęczał rzadziej, a niedługo potem zaproszenia przestały przychodzić w ogóle. Pewnego wieczoru opadł na kanapę obok mnie z grymasem na twarzy. Mark dzwonił, chce się z nami spotkać na drinka w następną sobotę. Powiedziałem mu, że jesteśmy zajęci, powiedział, sięgając po pilota. Jesteśmy? Zapytałam zaskoczona. Nie widziałam Marka i Laury od tygodni. Byli naszymi przyjaciółmi, z którymi regularnie chodziliśmy na podwójne randki. Nie musimy spędzać z nimi tyle czasu. Ty masz mnie, a ja mam ciebie. To wystarczy, prawda? Aaron przeleciał wzrokiem po kanałach, nie patrząc mi w oczy. Powinnam była się kłócić, przypomnieć mu, że jesteśmy naszymi własnymi ludźmi, ale część mnie była zbyt zmęczona, by walczyć o coś, czego wiedziałam, że nie mogę wygrać. Przerwałam. Słowa uwięzły mi w gardle. Wystarczy, powtórzyłam, ale zabrzmiało to tak, jakbym próbowała przekonać samą siebie. To było teraz moje życie, życie, w którym to, co nosiłam i z kim rozmawiałam, stało się terytoriami, do których Aaron czuł się uprawniony. I za Każdym razem, gdy na to pozwalałam, on zabierał trochę więcej. Traciłam kawałki siebie i dopiero gdy natknęłam się na stare zdjęcie, na którym śmiałam się z przyjaciółmi, zdałam sobie sprawę, jak wiele zostało odłupane. Spojrzałam na kobietę na tym zdjęciu i zastanawiałam się, gdzie podział się jej uśmiech. Życie ma to do siebie, że jest o wiele bardziej chaotyczne, niż można by się spodziewać, zwłaszcza gdy miłość wiąże cię, zamiast wyzwalać. Tak właśnie było ostatnio z Aaronem. Nasza miłość czuła się jak zamykające się ściany, przebrane za kolejną część małżeńskiego życia. Jego nowy nawyk. Pojawiał się w moim biurze znienacka, jakby był właścicielem tego miejsca. A w pewnym sensie także mnie. Tylko w sąsiedztwie to była jego zwykła linia, po której następował zbyt jasny uśmiech. Pewnego wieczoru w domu postanowiłam założyć moją ulubioną ołówkową spódnicę do pracy następnego dnia. Aaron wszedł do pokoju, a jego twarz wykrzywiła się w sposób, który sprawił, że się usztywniłam. Dlaczego musisz to nosić? Szczeknął. Jego temperament wzrósł z byle powodu. To tylko spódnica, Aaron, powiedziałam, zachowując spokój w głosie. Nie chciałam się kłócić, nie znowu. Nie kupił tego. To nie jest byle co. Dla kogo się ubierasz, co? Jego głos był ostrym ciosem, jego podejrzliwość była naga i bezwstydna. Ubieram się dla siebie, Aaron, od kiedy to przestępstwo próbowałem bronić mojego wyboru, mojej niezależności, ale nawet dla moich uszu brzmiałem, jakbym do czegoś dochodził. Następnego ranka moja spódnica, którą planowałam założyć, zniknęła. Zniknęła nie tylko ona, ale połowa mojej garderoby. Ogarnęła mnie panika, zimna fala, która przyprawiła mnie o zawrót głowy. Znalazłam Aarona w kuchni, odwróconego do mnie plecami, parzącego kawę jak każdego innego dnia. Gdzie są moje ubrania, Aaron? Zażądałam, a w moim głosie słychać było strach i złość, koktajl emocji, który sprawiał, że brzmiałam bardziej jak obca osoba niż żona. Nie były odpowiednie. Zrobiłem nam obojgu przysługę, powiedział, jego głos był dziwnie spokojny, jakby mówił o pogodzie, a nie o moich rzeczach osobistych. Przysługę. Decydując, co mogę, a czego nie mogę nosić? Czy ty słuchasz samego siebie? Nie mogłam ukryć szoku w moim głosie, niedowierzania, że to była moja rzeczywistość. Tak będzie najlepiej, Harper. Podziękujesz mi później. Odpowiedział, a sposób, w jaki to powiedział, jakby wiedział lepiej, sprawił, że poczułam ciarki na skórze. Byłam w połowie wypełniania formularza FMLA, kiedy maska opadła, a troska Aarona pokazała swoje prawdziwe oblicze, kontrolę. Moja niezależność, moje wybory, on je ograniczał, próbując przekształcić mnie w coś mniejszego.
Bardziej ograniczonego. Kiedy siedziałam przy kuchennym stole, a jego słowa odbijały się echem po cichym pokoju, zdałam sobie sprawę, że mój niegdyś ciepły i kochający dom zmienił się w coś innego. Nie był bezpieczny ani pocieszający. To było pięknie udekorowane więzienie, a mężczyzna, którego poślubiłam, był strażnikiem. Reszta dnia minęła jak mgnienie oka. W pracy byłam duchem, wykonywałam ruchy, uśmiechałam się, gdy było to konieczne, ale pod spodem szalała burza. Spędzałam godziny przy biurku, oglądając rodzinne zdjęcia na telefonie, te, na których Aaron wyglądał jak idealny mąż. Teraz wyglądały jak sceny z życia innej kobiety. Tego wieczoru długo siedziałam w samochodzie przed domem, a silnik cicho buczał. Przejście przez te drzwi wymagało siły, której nie byłam pewna, ponieważ wewnątrz tego domu czekało życie, które powoli mnie dusiło. Drzwi skrzypnęły, gdy w końcu przekręciłam klucz i weszłam do środka. Uderzył mnie zapach kolacji, a tam był Aaron, cały w uśmiechach i pocałunkach, zachowujący się tak, jakby dzisiejszy dzień był tylko kolejnym. Ale nie był, a smutne było to, że nie byłam pewna, czy jutro będzie inaczej. W pracy pan Jacobs, mój szef, rzucił na moje biurko grubą teczkę. Mam dla ciebie nowy projekt, Harper. Będzie wymagał kilku nieprzespanych nocy, ale nadajesz się do tego najlepiej. Cała przyjemność po mojej stronie, panie Jacobs. Udało mi się uśmiechnąć, ignorując uczucie ściskania w żołądku. Podczas kolacji przekazałam nowinę. Widelec Aarona stuknął o talerz, a jego oczy zwęziły się do szparek. Odejdziesz? Zażądał, wypowiadając słowa ostro i wyraźnie. Aaron, odejście nie jest tak łatwe, jak ci się wydaje. Jestem dobry w tym, co robię i tak, potrzebujemy pieniędzy. Przypomniałem mu, mając nadzieję, że do rozmowy wkradnie się trochę rozsądku. Ale on zacisnął pięści na stole, a jego gniew był jasny jak słońce. Żadne moje życie nie będzie niewolnicze dla kaprysów jakiegoś szefa. Prawie krzyknął. Właśnie wtedy jego matka, Evelyn, pojawiła się jak duch przy naszym stole. Zawsze na zawołanie, zawsze drżąca ze zmartwienia. Harper, kochanie. Zaczęła, ręce latały jak nerwowe ptaki. Nie możesz trochę wyluzować? Dla Aarona. To nie było w porządku. Nic z tego. Ale kiedyś go kochałam i chyba jakaś część mnie wciąż do niego lgnęła. Więc wybrałam kompromis. Co powiesz na kompromis? Będę pracować z domu. Najlepsze z obu światów, prawda? Aaron odchylił się do tyłu, a zmarszczki na jego twarzy wygładziły się. Dobrze, mruknął, prawie nadąsany. Ale żadnych późnych nocy. Evelyn uśmiechnęła się z ulgą, jej blade oczy odnalazły moje ciche podziękowanie.
Ale ja czułam się zamknięta w sobie, ściany były pomalowane temperamentem Aarona i obramowane zmartwieniem Evelyn. W miarę jak dni zamieniały się w tygodnie, moje domowe biuro stało się moim światem. Sporadyczne spojrzenia Aarona przez moje ramię, popołudniowe telefony Evelyn, by się zameldować, czy sprawdzić, trudno powiedzieć, sprawiały, że moja smycz była krótka. Praca była gorączkowa, wystarczająca, by mój umysł nie wędrował w mroczne miejsca. Pan Jacobs był twardym starym ptakiem, ale sprawiedliwym. Utrzymujesz fort, Harper. Powiedział podczas jednej z naszych rozmów telefonicznych, jego głos był chrapliwy, ale uprzejmy. Tak trzymaj. Pamiętam, jak pewnego wieczoru słońce zniżyło się poniżej horyzontu, malując niebo w odcieniach zmęczonego błękitu. Aaron siedział na kanapie z pilotem w ręku, przerzucając kanały bez oglądania czegokolwiek. Zamknęłam laptopa, mój mózg był usmażony od godzin numerów i e-maili. Na razie koniec pracy, powiedziałam zmęczonym głosem. Chrząknął odgłos, który nie był tak ani nie tylko Aaron. Słyszałem cię. Dołączyłam do niego na kanapie, poduszka zapadła się pode mną, zmęczona jak moje kości. Niespodziewanie powiedział, że dużo rozmawiasz z Jacobsem. O pracy, tak. To praca, Aaron. Powiedziałem, nie odrywając wzroku od telewizora, nie chcąc wszczynać kolejnej kłótni. Nucił. Ten stary znajomy dźwięk kół zębatych zgrzytających w jego głowie. To życie z Aaronem, gdzie opaska na oczach mojej miłości tylko się zacieśniała, a każdy krok do przodu wydawał się dwoma krokami do tyłu. Kobieta w lustrze zaczęła wyglądać jak nieznajoma, a w jej oczach kryły się pytania, na które bałam się odpowiedzieć. Pewnego dnia potrzebowałem podwózki, a babcia była zbyt daleko, by iść pieszo, więc złapałem taksówkę. Kierowca był zwykłym facetem wykonującym swoją pracę. Podrzucił mnie pod dom i to powinno być wszystko. Z wyjątkiem tego, że tak nie było. Aaron czekał przed domem, a widok mnie wysiadającej z taksówki bardzo go zdenerwował. Kierowca ledwo wręczył mi resztę, a Aaron już na niego czekał. Co tu się dzieje, Ceo? Aaron warknął, wybałuszając oczy. Kto to jest? Wyłuzuj, Aaron, to tylko taksówkarz. Próbowałem się wtrącić, ale Aaron nie dał tego po sobie poznać. Kierowca, widząc kłopoty, nie tracił ani sekundy. Wrzucił bieg i odjechał. Mądry człowiek. Gdy znaleźliśmy się w środku, Aaron nadal był wściekły. Chodził w te i z powrotem, rzucając mi oskarżycielskie spojrzenia. Westchnęłam, nie mając ochoty na dramaty. Naprawdę, Aaron? Wariujesz z byle powodu.
To nie jest nic. Kto wie, co tam robiłeś? Głos Aarona rozbrzmiał w małej przestrzeni naszego przedpokoju. Przewróciłam oczami. Ogarnij się. Potem wszystko się uspokoiło, ale nie na długo. Kilka dni później przyłapałam Aarona na szperaniu w moim telefonie, gdy robiłam kolację. Hej, co ty wyprawiasz? Szczeknęłam, wyrywając mu telefon z rąk. Ja tylko urwał, wyglądając jak dzieciak, który został przyłapany z ręką w słoiku z ciasteczkami. Możesz mi powiedzieć, co jest takiego interesującego w moim telefonie? Zaczynało mnie to naprawdę męczyć. Aaron potarł kark, unikając mojego wzroku. Nie wiem. Chyba po prostu cię sprawdzałem. Upewniając się, że niczego nie ukrywasz. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Sprawdzasz mnie? Ty tak na serio myślisz, że to w porządku? Przez chwilę nic nie mówił. W takim razie przepraszam, dobrze. Przepraszam. To się więcej nie powtórzy. Masz rację, to się więcej nie powtórzy, bo to niedorzeczne. Zachowujesz się jak wariat. Moja cierpliwość się wyczerpała. Słuchaj, powiedziałem przepraszam, nawaliłem. Wybacz mi, dobrze. Jego głos złagodniał. Wyglądał, jakby mówił poważnie. Odetchnęłam głęboko. Byłam zła, jasne, ale nie na tyle, żeby wszystko rzucić, jeszcze nie. W porządku. Ale to już koniec, Aaron. Koniec z zachowywaniem się jak zazdrosny dzieciak. Musisz się pozbierać. Przytaknął, trochę zbyt ochoczo. Tak, oczywiście. Tak zrobię. Obiecuję. Tak to zostawiliśmy. Chciałam wierzyć, że będzie lepiej. Część mnie wiedziała, że to mało prawdopodobne, ale wciąż miałam nadzieję. Tak to już chyba czasem jest. Widzisz czerwone flagi, znaki ostrzegawcze, ale po prostu przejeżdżasz obok nich, mając nadzieję, że w jakiś sposób skończysz na innej drodze. Wszystko zaczęło się pewnego rześkiego poranka, kiedy zauważyłem samochód. Nijaki, ciemny sedan, trochę zbyt czysty, trochę zbyt spokojny. Widziałem go z okna mojej kuchni, zaparkowanego na sąsiedniej ulicy. Nic wielkiego, pomyślałem, pewnie kogoś odwiedza. Ale potem zobaczyłem go ponownie przy sklepie spożywczym, kilka alejek dalej na parkingu. I znowu w pobliżu pralni chemicznej. Ten sam samochód, to samo miejsce, jak zły grosz, który wciąż się pojawiał.
Minął tydzień i nie mogłam już dłużej tego ignorować. Musiałem wiedzieć. Pewnego dnia, gdy samochód podjechał za mną pod lokalną bibliotekę, pojechałem do domu objazdem. Oczywiście, samochód wciąż tam był, dopasowując się do moich zakrętów, zachowując dystans, ale zawsze obecny. Kiedy zaparkowałem w bocznej uliczce, sedan zatrzymał się kawałek za mną. To nie był przypadek. To zabawne, jak twój umysł nie chce uwierzyć, że coś jest nie tak, nawet gdy patrzy ci w twarz. Wydawało się to takie głupie, jak z taniego serialu detektywistycznego, ale tak właśnie było. Serce mi waliło. Mieszanka strachu i gniewu kipiała we mnie. Podniosłem telefon i zadzwoniłem na policję. Myślę, że ktoś mnie śledzi. Szepnęłam, jakby facet za mną mógł mnie usłyszeć. Policja potraktowała to poważnie. Przyjechali szybko, porozmawiali z mężczyzną w samochodzie i sprawdzili jego dowód osobisty. W ciągu kilku minut potwierdzili moje obawy, facet był prywatnym detektywem i tak, śledził mnie. Śledził mnie za pieniądze mojego męża. Trzęsłam się, gdy wróciłam do domu z raportem policyjnym w ręku. Aaron tam był, wylegiwał się na kanapie jak każdego innego wieczoru, błogo nieświadomy, że jego mała gra się skończyła. Aaron. Krzyknąłem, otwierając drzwi szerzej niż zamierzałem. Co to ma być, do cholery? Podskoczył zaskoczony, a jego oczy zrobiły to, co robią, gdy jest na nogach. Harper, ja. Prywatny detektyw, Aaron, ledwo byłam w stanie wydusić z siebie te słowa, tak bardzo drżał mi głos. Śledziłeś mnie. Zaczął jąkać jakąś wymówkę, jego twarz była zarumieniona i wyglądała na winną. Nie. Po prostu nie. Powstrzymałam go, unosząc rękę. Nie zniosłabym żadnego kłamstwa, które mógłby wyczarować. Wiesz co? Nie mogę tego zrobić. Głos mi się załamał, ale wzięłam się w garść. Musisz odejść, Aaron. Jego usta zacisnęły się. Wyglądał, jakby chciał się kłócić, ale nie zrobił tego. Po prostu wziął płaszcz i wyszedł bez słowa. Byłam sama, naprawdę sama i po raz pierwszy od lat przestało mnie to przerażać. Czułam się jak jedyna uczciwa rzecz, jaką miałam od dłuższego czasu. Ten dzień miał dziwny początek. Wciąż przyzwyczajałam się do spokojniejszego domu, odkąd kazałam Aaronowi spakować swoje rzeczy i wyjechać. Ten człowiek miał wiele zalet, ale cisza nie była jedną z nich. Cisza była miła, ale muszę przyznać, że trochę przerażająca. I wtedy rozległo się pukanie do moich drzwi, które przerwało ciszę niczym upuszczony talerz. Stał tam pan Freeman, szef Aarona. Średniego wzrostu, zawsze wyglądał, jakby krochmalił twarz razem z koszulami. Nigdy za nim nie przepadałem.
Ale dzisiaj pojawił się z teczką wypchaną papierami. Nie ma go, powiedziałem, zanim zdążył wejść do środka. Pan Freeman zmarszczył brwi, prawdopodobnie nieprzyzwyczajony do drzwi, które nie otwierają się przed nim szeroko. Mam dla niego ważne dokumenty. Sprawy służbowe. Westchnęłam. Gdyby Aaron miał dolara za każdy raz, kiedy był ważny, mieszkalibyśmy w rezydencji. Cóż, nie ma go tutaj. Mogę mu je dać, kiedy wróci? Pan Freeman zastanowił się, po czym skinął głową. Tak przypuszczam. Mogę wejść na chwilę, prowadzę od wielu godzin. Zgaduję, że jego samochód był równie elegancki jak jego garnitur, cały czarny i błyszczący. Ale jasne, pomyślałem, czemu nie? Wprowadziłam go do środka i pomachałam do kuchni. Usiądź. Chcesz herbaty? Ułożył się jak worek mąki, zmęczony drogą lub życiem, trudno powiedzieć. Herbata będzie dobra, dziękuję, Harper. Włączyłam czajnik i wsypałam trochę liści do dzbanka. Zawodowy nawyk. Kiedyś lubiłam zgrywać dobrą gospodynię. Wtedy zobaczyłam to przez kuchenne okno. Płomienie tańczące wokół samochodu pana Freemana, jakby coś świętował. Podałam panu Freemanowi herbatę, na wpół zaparzoną. Twój samochód. Wybiegliśmy na zewnątrz. A tam był Aaron, mój mąż, który uśmiechał się, jakby to były jego urodziny i ktoś przyniósł mu tort niespodziankę. Szaleństwo w jego oczach błyszczało jak płomienie. Pan Freeman wymamrotał. Mój samochód. Co się do cholery dzieje? Aaron odwrócił się w naszą stronę, jego uśmiech zamigotał. Hej, Harper. To za kradzież mojego życia. Przywitaj się ze swoim kochankiem. Jego słowa były wymamrotane z satysfakcją, zmieszaną z porządną dawką szaleństwa. Myślał, że odegra się na moim wyimaginowanym kochanku. Pan Freeman zastygł w bezruchu, jego twarz zmieniała się z zakłopotania w gniew. Aaron, zrobiłeś to? Uśmiech Aarona zszedł z jego twarzy szybciej niż lody w upalny dzień, kiedy w końcu połączył 2 i 2. Jego szef. Jego żona. Jego błąd. Szefie, ja nie wiedziałem. Pan Freeman przeciął wszystko. Powiedziałeś, że mój samochód płonie, myśląc, że należy do kogo? Boże, Aaron. Miałem przy sobie dokumenty odnowienia kontraktu. Uznaj je i swoją pracę za popiół. Jesteś skończony. Aaron padł na kolana szybciej niż worek tych samych papierów, płaszcząc się jak dziecko przyłapane z ręką w słoiku z ciasteczkami. Proszę, panie Freeman, ja tylko. Niech pan tego nie robi. Głos pana Freemana był lodowaty.
Dzwonię na policję. Syreny nie trwały długo. Ulica zapełniła się jak zatkany zlew, sąsiedzi, policjanci, kilku wskazujących telefony, jakbyśmy byli tanią rozrywką wieczoru. Gdy gliniarze założyli kajdanki na nadgarstki Aarona, którego kolana wciąż były zakurzone od podjazdu, poczułem, jak spadają ze mnie setki ciężarów. Jeden pożar ugaszony, reszta bałaganu do posprzątania. Pan Freeman tylko potrząsnął głową, patrząc na coś, co kiedyś było samochodem. Ostatni raz widziałam Aarona, jak próbował spojrzeć na mnie przez ramię, z oczami jak u królika w panice. Wchodząc do salonu poczułam się dziwnie. Cały ten bałagan z Aaronem dobiegał końca. Papiery rozwodowe zostały złożone, a ja kazałam mu trzymać się z daleka. Najwyraźniej nie posłuchał, bo teraz groziło mu więzienie za podpalenie samochodu szefa, a potem jeszcze za prześladowanie mnie. Szefowi, panu Freemanowi, nie spodobało się, że jego samochód jest grillowany, zwolnił Aarona, a potem wytoczył mu proces. Stojąc tam, poczułam, jak ciężar spada mi z ramion. Harper, kochanie, zawołała z kuchni babcia June. Potrzebujesz czegoś? Potrząsnęłam głową, wchodząc jej naprzeciw. Babcia June miała ten sposób, by przebić się przez bzdury. Babciu, wszystko w porządku. Ale powinnam była cię posłuchać w sprawie Aarona. Była przy zlewie i odwróciła się, susząc ręce na ręczniku. Kochanie, kiedy nauczysz się ufać swojemu jelitu? Z chichotem poklepała się po brzuchu. Nie mogłam się powstrzymać od śmiechu. Zawsze była taka prawdziwa. Nie można się kłócić z babcinym przeczuciem. Zgodziłam się. Potem usiadłem na kanapie, przeglądając czasopismo. Ale tak naprawdę nie czytając. To był tylko hałas. Znów byłem sam, czułem się pewniej niż od miesięcy. To był właściwy ruch. Oczywiście jutro będzie więcej spraw do załatwienia, prawnicy, rozpakowywanie bałaganu pozostawionego przez Aarona, załatwianie spraw związanych z pieniędzmi. Ale dziś byłam tylko ja. Wyciągnęłam telefon i napisałam do Marii, mojej najlepszej przyjaciółki od zawsze. W końcu wolna. Chcesz wpaść na moją imprezę solo? Nie trzeba było długo czekać na jej odpowiedź. Już jadę, przywiozę pizzę. Reszta nocy miała być łatwa. Bez dramatów, bez Aarona. Tylko pizza, kiepskie seriale i dobre towarzystwo. Wcisnęłam się w najwygodniejsze spodnie dresowe i zaczesałam włosy do tyłu, w końcu mogąc odetchnąć. Przyszłość może nie wyglądała jeszcze jasno, ale wyglądała o niebo lepiej niż moja przeszłość. Uśmiechnęłam się do siebie, myśląc o tym. Nieskomplikowane, bez żadnych zobowiązań, koniec z chodzeniem na skorupkach jaj.
Tak, tak właśnie miało być od teraz, zaczynając od nowych zamków, które zatrzasnęły się na swoim miejscu. Wolność smakowała dziś jak pepperoni z serem i to mi odpowiadało.